Siemano widzowie! Dzisiaj pokażę, jak składzić swojego kolegę na serwerze PvP. Musicie mieć takie, o, takie ustawienia. I na przykład o na takim serwerze, to robicie tak. Kolegę zrobicie tak, koledze. No, albo jak padacie, to perełka. Zmieniłem jak coś widzowie skina. Możecie teraz widzieć. O, dobrze. I wam widzowie jeszcze pokażę, jak zgładzić tego, o. Sorry widzowie, że tak zrobiłem, po prostu jak nagrywam, to jem. Aha, aha. Ej, demon! No 20, 22. Spadłem na pałę. Bo pomogłem ci. Derby. No już to rozumiem. Ale nie farta miałem, za idealnie w dziurę wpadłem. Ale mama go nie nauczyła kultury, to ja go nauczyłem kultury. Zrzucił gościa, ja jego rzuciłem. Nie! Nocleg, nocleg, nocleg. Spadnij! Ale się pomyli. Co? Poleciał Ez.
Co? Ale mi się lagowało. Apollo.pl mnie zabił. <laughs> Poleciał. Debile. No to za... Jeden. No Jezu! Tak please, że uderz. Ale poleciał fajnie. Ale wariat. Zabiłem! Zabiłem! Samak. Ale poleciał. Pin go zrzucił. Ile CPS-ów wyklikam? Nie mogę przebić barierę 10 CPS-ów. Przecież to wiadomo, że to zabronione. Tak, może zrobimy to tylko bałwan. A, ja zapomniałem. Ja to nie. Ale fakt widzowie. Co robiłem?
Celownik, celownik. Olzyt, olzyt. Nie. Nie wiem. Kurde, padaj tam, spadaj, spadaj, czemu się na mnie uwziąłeś? Czemu jak chcesz tym mostem, to się każdy na mnie uwzięwa? Czy, jak to się mu uwziął? O, ej, ale on był dobry. Ej, to ja chyba już wiem, co trzeba robić, żeby być takim dobrym. Do drugiej łapki się nie da i temu wblać. Hej, co ja im teraz zrobiłem? Ale teraz uśmiech zrobiłem. Rozśmieszyłem sam siebie. <laughs> Sorry, widzowie. Ale go dojechałem, widzowie. Dzięki! Jezu. Za chwilę go od plisa bym przed nim zrobił. <coughs> Jezu, ale on miał nie farta. <coughs> No, co mi zrobisz? Ja. Co? Ja jestem adminem Coxcrafta, widzowie. Admin Coxcrafta zabity! No, co za kobeł? Co za kobeł walony? Kobeł! Kobłęb, kobłęb. Jezu! Ej, ale szkoda, że tą perłą nie cyknę dobrze. Ej, ja im bym... O, pa, pa. Bym go rzucił. <laughs> Sobie S. Ej, gdyby nie on, to bym go zrzucił, przysięgam. Indeks, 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 indeks. Mnie pewnie ich najbardziej to wkurza, że ja ich rzucam. Jezu, ale poleciał ładniutko, ale ładniutko poleciał. Nie, nie. Kurde. Oj, sorka, widzowie, bardzo was za to przepraszam. O. Ale poleciał, widzowie. Ej, a oni tak za sobą skoczyli, jakby byli. Jezus, Jezus, Jezus. Moje umiejętności w parkurze są mega małe. Ja wam mówię prawdę, widzowie. Bo ja w ogóle nie umiem parkura. Ale poleciał śmiesznie, widzowie, co nie? Chciał mnie uderzyć, a ja go sprankowałam. Chciał mnie sprankować, żebym ja spadł, ale on spadł.
Perłę zużyłem. Zużyłem perłę. Ona mnie wkurza i też jest kurde fula. <laughs> Ale, ej, ale się poleciał. Biedronka! Biedronka! Cholipka, o. Ptosek.pl wpisać w Google. Na telefonie. Ja. Widzowie, jak ktoś wam na Discordzie pisze, powie, żeby wpisać ptosek.pl, to nigdy tego nie róbcie. To kopiuje dane z telefonów. Ty kundru. <laughs> Sium, siumpa, diumpa, pompa di du, e dalu pain. Popatrzymy i pyle e simple. Simple, czyli jesteś singielką. <laughs> Nie umiem go bić. Nie lubicie, jak oni mnie tu wrzucą. Wiecie, jak wypchnąć? Opa. I już spadłby. On by spadł. Kurde. Ja cię walę, ale wariat. Bym mu kobłęba postawił. Muszę od razu biec. Nic nie mogę robić, tylko od razu tutaj biec. Ale skafolda debil używał. To nie droga na kontenta. Ej, ja wiem, co zrobię. Co ja zrobię tak. <laughs> Stawiłem blok, no co? To nie. No chodź ktoś tutaj! No blo! Uuu, uuu, uuu. Ukazał się dobry mega. On to przeskoczy. Albo on wędkę ma. Niektórzy mają wędkę. Wiem, co muszę robić. Skaczę i od razu lecę tu. Nie bądź, bo nie. Ale łatwiutka. Hej, Blo! Blo, patrzcie na to, blo, pa, blo, blo. Ej, przyciął mnie! Przyciął mnie gnat. Ale glat! Gniacie ty, pinacie! Kurde. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa. Ej, prawie mnie pchnęli. A ja wiem, gdzie mam stać się teraz. Stać z kim? No oni są razem, bez kitu. No każdy to widzi, że oni już są razem. Ale wariat. Oliwier, nie wkurzaj się, bo oni ciebie wkurzą. Przepraszam was, widzowie, ale takie wariaty grają na tym serwerze, które potrafią tak wkurzyć. Nie. Ale się ładnie w kobłębika wziąłem. No i zajebisty gron. Widzowie, mogę już wam moją twarz pokazać. Gotowi? O. Ja już wam pokażę, jak się teraz tak grać. Jak się już swoją twarz pokażę na YouTube. Jeden, jeden, jeden. Widzicie? Trzy flagi prawie sobie. I w kobłęba go wziąłem, ale ładniutko. Zasługujesz na tak traktowanie. Nie dzwoń, nie dzwoń. Stary schemat! Schemat starego, schemat starego. Nowa... Nie, o, już nowa arena wystartowała. Ale poleciał prawie. Stary schemat. Ale wali. Ale mu wali. Z gęb. Pomogłem ci. Pamiętaj, że ja ci pomogłem. Ale. Ale portfel mam. Ej! O! O Boże święty. Co ja robię ze swoim życiem? Teraz wam pokażę grę Plosa. Dreama. Hi, Dream! Ale zrobiłem zabójstwo. Hi, Dream! Padaj, Dream! A ja byłem w kobyłewie. Ej, ile to jest klatek? 1, 2, 3. Na trzy klatki to się bez problemu doskoczyć. Jezus! Czemu on nie spadł, widzowie?
I co, ładnie było kogoś oszukiwać? Daltonista? Daltonista, daltonista, daltonista! Strefę mi założył! Daltonista! Ej, bo ja nie żartuję, widzowie, daltonista mi założył po prostu strefę. Ej, kobłęb! Ej, po prostu to jest magiczne. To co ja robię. Wchodzę w kobłęba, oni mnie nie mogą bić, a ja ich biję. Gdyby nigdy nic. Blue, hej blue! Mój dzisiaj się... No schemacie ty! To za schemat? Schemat! Schemat! Nubek, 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 nubek! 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 Teraz cię rozprawię. A zawsze. Nubek! Nubek! Poleciał, nubek, nubek poleciał! Widzowie, patrzcie na to. No co za psychol, po prostu psychol największy. Ja temu psycholowi dam. Psychol, gramy jedną grę na Bedwarsach. A wiecie, że ja jestem administratorem Coxcrafta? L A N G U A G E Langue. A udowodnić wam to, widzowie? G A M E O D E Game Mode C L E A T I F E. No wpisałem Game Mode Creative. Co? Ale mam zajebiste! Czekaj. Co ja niechcący wpisałem? D, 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 D. Craft. Play. Dobra. Nie chcę wam pokazywać mojego loginu, więc poczekajcie chwilę. Nie pokażę wam login. Ja wam pokażę tutaj hasło. Nigdy bym wam nie pokazał mojego hasła. No. Już. Czy to nie jest serwer Timixa? Hej, teraz czaka? Nie, na pewno. Ja wolę. Ale był taki sam portal.
Dzisiaj wam, widzowie, też mogę zaproponować fajny serwer PvP. Taki o inikmc.pl. I też fajny jest oczywiście Mindstorm. Też fajne jest to. Fajnie. To PvP. Kto lubi Wojana, stawia łapkę w górę. A, zapomniałam wam też powiedzieć, stawcie suba i łapkę, bo to mnie motywuje, żeby robić znowu takie filmy. Łoja! Czemu mi się... Nie wiem. Miarka się przeblała. Tak nie może być! To, patrzcie, to się robi tak. To pobieracie sobie. O to. No i zobaczcie, co nam się otwiera. Zgadnijcie. Już chyba wiecie, co to jest, jak oglądacie Zęciaka. Patrzcie, ja wam to pokażę tak, jak na sprawdzaniu robią. Czekajcie, to jest to na pewno. No, zobaczcie. Prawy shift. Co, ja sam je pokazuję. To poczekajcie. Ej, bo ja nie potwierdziłem chyba jeszcze czegoś. Nie wchodzi, poczekajcie. Co jest? Nie wiem. Ej, ale to na serio, to nie jest ustawione, że mi nie wchodzi. Ale ładne. Widzowie, pokażę wam teksturpaka, jakiego opłaca się mega pobrać. Ej, widzowie, nie gadajcie sobie, że ja cheaty straciłem. Ale i Alkain? Co to? Ale mam patyk knockbacka. To wiecie, co mogę zrobić? Gdzie to by? Mogę w kółko biegać. Na przykład tu, to o tym to nawet nie wspomnę. Nie wspominam o tym. Nie wolno. Muszę na kogoś wrócić. <gasps> Mucha, mucha. Ale bo tu nie ma ziemi!
Jawa. To jest zepsuta gra po prostu. Muszę na przykład. O, ej, ej, modo, modo, modo. Hehe. Gonię! Ciekawe, co mi zrobisz. Hu, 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 hu. No na pewno jestem słaby. Hu, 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 hu. Ale jestem słaby. Hu, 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 hu. Goni mnie, goni mnie. Ja sam się na to dałem nablać. Widzowie, się sam na to dałem nablać. Ej, chodź, malutki. O, ty malutki! Ja wal. Ile ja cię proszę wyklikuję? Nie. Dobra, to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Pa!